Pierwszą rzeczą jaką zrobiłem, jaką wam pokażę w tym odcinku będzie to że wymieniłem kiel łukna meteorytowy i teraz jest on dużo dużo lepszy i również jak widać tutaj hełm, kupiłem całkiem nowy hełm, bardzo dobry hełm dla Kira Oj. i również przerobiłem mu koszulkę lekką więc teraz ona jest odrobinę lepsza niż, niż nawet ciężka koszulka no i daje dość dużo obrony i teraz jest Kir naprawdę bardzo dobrym tankiem no może te nogi ma trochę słabe ale myślę że jeszcze jakieś meteoryty znajdziemy 12 meteorytów właśnie w ten sposób użyłem i dość mało pieniędzy mi zostało przez to kurcze eee, tak i co tu mogę jeszcze zrobić ciekawego eee, chyba na razie dość dobra ee, Baron Viril, podbiliśmy już tamtą e, środkową, środkowe tamto miejsce, więc teraz o marzeniach barona, co co nam powie. Dziewoczka, idź сюда. Dawaj, zmieść tę słodką победу. My prochili miejskich khadaganców w melką krow. Nigdy jeszcze mój успех nie był takim pełnym. Moi potomki będą godzić się этим богидом. Baronowi współtwuje удача. Я тоже рада этой победе. Ты что, не весела? А где твой друг? Почему он не пришел меня поздравить? <связь> ну, Киру сейчас не до этого. Скоро он освободит семью, его путь будет закончен. И мой с ним тоже, наверное. А Кель так мечтала. Ах, мечты. Когда молод, мечтаешь о личном счастье. Мои же стремления направлены только на процветание моей земли и благополучие людей. Повергнув ненавистного Фереза и его некромантию, я превращу Джигран из умирающего края в богатый и процветающий. Должно быть, запирающее заклятие падет со смертью злодея. И тогда Джигран откроется всему миру, мы будем уже не просителями, Нет! сами сможем протягивать руку помощи. Моя семья будет править этим краем, как было и всегда будет. Своим потомкам я передам богатую и уважаемую всеми провинцию. Благородные стремления. Куда уж до них мне со своим? Быть рядом с Киром и чтобы он почаще замечал меня. Не переживай, девочка, он еще молод, но скоро поймет, Ja. Hmm, tak, i tutaj Banon Wirl zrobił na mnie wrażenie. Kurcze. Normalnie e, zrobił się z niego taki e, świetny patriota, naprawdę jest świetnym wielkim patriotą dżigrańskim. E,

Ты даже не представляешь, как Удобная сложно вещь. пробраться в тюрьму. Крес сохраняет джунов слишком не пристально. Ничего, Мне тогда просто это чудом нравится. удалось сбежать. Кир, я тебя не узнаю. Прошу ты так смело прошел весь путь и теперь ты чего-то боишься. Это же просто глупо. Ясно. А еще ты забыл, что с тобой Кель. Пока ты тут предавался пустым переживаниям, я подготовила для тебя план. По моей просьбе, дядюшка Рад навел справки о пленных джунах. И вот что он узнал. Терес, опасаясь нападения конейцев, переводит всех джунов из горной тюрьмы к себе в крепость. Как думаешь, в какой момент лучше всего организовать побег? Мы нападем на караван в пути. Это будет проще всего. Кель, ты просто прелесть. Я тебя расцелую, когда все будет позади. Что бы я без тебя делал? Спасибо тебе. Да ладно. Только не забудь, что ты обещал Кель поцеловать ее. Она ведь будет помнить и ждать. <laughs> tak, dalej rozwijamy wątek miłosny, no i nawet, nawet coś to ciekawie idzie. Zobaczymy. A wiecie co byłoby śmieszne gdyby się okazało, że Kirma nie jest nie jest taki gupi, tylko po prostu ma już na oku kogoś tam z tej swojej niby rodziny, nie wiem, jakąś nie wiem, nie wiem, jakąś dżunkę inną albo coś w tym stylu i po prostu e... <laughs> zbywa kiel w, w, w ten sposób o i proszę bardzo mamy już dostęp na następną mapę no i widzę że nie mogę nic zrobić nic nie mogę zrobić mogę tylko przejść tam nie ma innego zadania tak samo z tymi ruinami dżuńskimi również nic nie zrobię bo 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 nie mam po prostu e, nie mam po prostu żadnych Czarów, żadnych, żadnej możliwości, żadnej rozmowy o tym. No po prostu muszę przejść naprzód. Dobra, ale jeszcze to, co chciałem wam opowiedzieć, to tutaj było... Wow, jakie ten łuk zadaje dużo obrażenia. To, co tutaj było ciekawe na tej mapie, no to oczywiście te twarde, martwe jelenie były również... niewidzialne... Nie, czemu powiedziałem, że niewidzialne? Były również... Ee, silne szkielety, ale wydaje mi się, że wszystkie te przeciw, wszystkich tych przeciwników zobaczymy było parę cieni, e, zwykłe ząbiaki te słabe z pierwszej mapy i, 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 i czarne wilki, wilkołaki, no ale to na pewno będzie na następnej mapie. Dobra, to skoro już tu jesteśmy i nic nie mamy do zrobienia, to pozwólcie, że oczyszczę jeszcze ten fragment i, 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 i zaraz się spotkamy po drugiej stronie przejścia. Albo widzicie, e, proszę bardzo wilk, wilkołak, ledwo co zdążyłem wyłączyć e, ledwo co zdążyłem wyłączyć nagrywanie i proszę bardzo zaatakował nas ten wilk Duży atak, ale proszę bardzo padł dość łatwo Dobra więc możemy iść do miasta Sadrok i jego okolic. No i zebrano wojska żywych i umarłych, zamek Fireza, Akademia Wojskowa, Giliany Kromantów, domy, a wysoko w górach jest więzienie dżunów. No i super, koniec niewolnictwa. Trzeba e, to wykorzystać i, i, i tę karawany przechwycić i zdobyć. Eskortę. Oj, proszę bardzo, to będzie dość krótka misja i... Wiecie co, już chyba zbliżamy się wielkimi... Oj, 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 jak mam uratować, jak tu biegną zające? No, myślałem, że zające biegną na nich, a te zające sobie po prostu tak sobie biegają. Dobra, wszyscy dżunowie muszą przeżyć, uwolnij niewolników. Dobra, ale najpierw wolałbym się... Troszkę się obawiam tych, tych, tych przeciwników, no ale dobra, widzę, że mnie atakują to a, troszkę nie wyszło to jakbym jak sobie życzył i e, hmm, będę musiał wczytać Ale patrzcie jakie obrażenia kiel zadaje Troszkę to nie wyszło tak jak ja chciałem Dobra ale druga próba, druga próba Kurczę mogli być jednak troszkę dalej ci ci dżunowie, No teraz to, czemu na mnie, a na nich nie, nie napadli? Nie napadły te głupie zające. Kurczę, trochę to umiejscowienie tych zających jest e... nieprzystępne dla mnie. Jeszcze tutaj królewska mag magnia atakuje. A ciekawy jestem. A wiecie co? Pozwol po Pozwolę im pójść sobie do tego więzienia i... I nic, nie idą. Co by się stało, gdybyśmy po prostu pozwolili im pójść? O, o, pierwszy Jun, Jun. Aha, myślałem, że będzie miał jakieś imię albo coś. Ale nie, po prostu nazywa się Jun. Nie z młotem, Kiel. Z czym ty do ludzi? No. I Kiel się nie popisała. Więc dżunów nikt nie prowadzi, są tylko tutaj eskortowani od tyłu. I myślę, że teraz... właśnie. Spadnie na mnie nawałnica tych... tych... dżuńskich... Tych... kadagańskich psów. Ale to wciąż są zwykli żołnierze. Ach, i Kiro oczywiście musi mieć ustawione automatyczne atakowanie. Przez co dostaje strasznie głęboko w oko Ale patrz, ale, ale dobrze jest, dobrze jest No i co, tam ci Junowie poszli pod bramy I nie mają zamiaru wrócić stamtąd, czy co? Dobra, tego już wykończę A kielnik się zajmie pozostałymi Super, świetne combo Kir, świetny jest ten łuk meteorytowy Nie mogę się nad nim y, roz, Przestać rozpływać, bo naprawdę, naprawdę jest dobry Eee, dobra dobra, to by było to Ale jeszcze Nie wiem, zastanawiam się czemu, czy ta misja będzie jakoś bardziej skomplikowana czy po prostu eee, Ci junowie sobie tam Będą stać pod tymi bramami No jeszcze nawet kawałek od tych bram na szczęście więc Mam nadzieję, że będzie dość łatwo tam się dostać Dobra, teraz tu ostrożnie, ostrożnie co by ach, ten martwy jeleń mnie nie wyhaczył A to mi się niestety nie udało Dobra, ale jeden cios A, nawet więcej niż jeden cios Kiel byłaby w stanie przyjąć A Kier, Kier może ich przyjąć nieskończenie wiele Ach kurczę, bardzo fajnie, że dużo tego doświadczenia w końcu znów leci Ale to i tak jest e, Mało w porównaniu do Ingos Tam, tam leciał Exu, jak Jak cholera Hmm, jesteśmy w tym momencie, w którym trzeba użyć kolejnej potjąki leczącej Kurczę, dobrze, że ja mam ich tyle Nawet nie wiem z kiedy, ale po prostu je mam Oj, kolejny jeleń Dobra, może, może ach, Chciałem je ominąć, ale Kiel oczywiście nie powróci Nie chcę sobie brudzić y, nóżek w błocie i wybrała drogę przez drogę hmm, Może nie tak I postanowiła pójść po bruku zamiast tapczać taplać się w błocie. No dobrze, na szczęście nie kosztowało jej to zbyt wiele. Tam co tam, że jej ubranie zostało całe ochlapane w kwasie, ale przynajmniej yy, buty ma czyste. I się nie udało. Super. A co najgorsze zapisanie w tym momencie? Czekaj, to może się czołgajmy. Koniec niewolnictwa. A, czyżby mnie teraz dojechał królik? Nie widzę tu w okolicy, no jest tam. Jest niby tam daleko królik i chyba on mnie dojechał, tak? Ale, ale czy przedtem też mnie dojechał królik, czy coś, co mi się stało? No i proszę bardzo patrzcie idą ci dżunowie i poszli do końca i, i przez to przegraliśmy Oj ta misja mi się nie podoba Wszyscy dżunowie muszą przeżyć No nie wiem nie wiem jak ja to zrobię A tu jest jeszcze pajac Tak ale tego pajaca zniszczę z ciosem w plecy Zabiło go? Zabiło go, dobra super i teraz on już nie będzie ich wprowadził. I został tylko Kir, który musi przeżyć. Jeśli teraz Kir przeżyje, będzie dobrze. No, no, dobra, jednak ta misja nie jest taka straszna jak ją malują. Dobra, wszyscy spowolnieni. Teraz jeszcze Kir, Kiel może podejść troszkę bliżej. Dobrze, że z przodu był tylko jeden. E, był tylko jeden ten. Gość, nie! I wszystko zmarnowane przez tego jelenia. No nie wiem, może się udać. Wciąż mam szansę, aby, aby udało mi się przejść to, chociaż, chociaż jest krytycznie. Krytyczna sytuacja. Kir, podlecz się. Ach, dobrze udało się. Dobra, jeszcze teraz ci wojownicy są do zabicia i niedobrze spowolnienie im się skończyło. A ja oczywiście, jak głupi, zamiast używać miecza używam sztyleta bo sobie jednego gościa spowolniłem i zapomniałem już go ściągnąć dobra spowolnię jeszcze jednego tym razem bez tego błędu e, który prawie mnie zabił dobrze jest, jest dobrze, jest dobrze jest możliwość, że uda mi się pokonać tą misję za drugim, czy tam no może nie, nie dokładnie za drugim, ale za którymś z kolei podejściem i bardzo dobrze, bo misja, tak, wreszcie jakaś fajna, ciekawa misja, która e, nie sprowadzała się do przynieść podaj poza i tylko taka dość dość skomplikowana misja, fajna sprawa, bardzo mi się ona podoba i super, że mi się udało ją właśnie przejść. Chyba, że Zaatakuje mnie jakiś zając i mnie zabije, ale mam nadzieję, że to się nie stanie. Dobra, i teraz oprowadź Junów e, w bezpieczne miejsce. Wszyscy się e, rzucili. A, i proszę, jest dziewczyna Kira Iljara. Tak, tak, to na 100% jest dziewczyna Kira. Kurczę, strasznie lubi miniówki. Nie dziwię się Kirowi, że... że, że tak mu wpadła w oko dobra i mamy bezimiennych dżu, dżunów i tu i lena to będzie pewnie ojciec kira chociaż kira czy dlan a tu i lena nie chyba nie są spokrewnieni no nie wiem uratowaliśmy tych gości i zaprowadźmy ich w to bezpieczne miejsce zanim coś ich nie zabije super jest i dużo pięknie bardzo dużo y, doświadczenia za to dostałem